Cześć wszystkim, tutaj Marcin Fryncko z tej strony. Dzisiaj tradycyjnie, jak zawsze w poniedziałek, przegląd newsów. Newsów jest 7, teraz sobie czytam Deana Koontza Wizję, to będzie się gdzieś tam jeszcze recenzję kiedyś. No ale co, zaczynamy przegląd newsów. Newsów jest 7, zawsze mi prosicie, żebym ich mniej robił, żeby były krótsze, no to postaram się mówić jak najkrócej umiem. No i co, zaczynamy. Pierwszy news, no to są sprawy protestów rolników. No i generalnie te protesty skończyły się rozróbą w Warszawie. Tam kilka osób nawet się wdarła do budynku Sejmu. Doszło też do skandalicznych zachowań z udziałem policji. Też niektórzy demonstranci też tam szaleli, nie? No bo ci, co na przykład się tam włamali do Sejmu, no to troszkę przegięli, nie? I tam niektórzy inni. Rolnicy generalnie niektórzy bardzo, bardzo oskarżają Solidarność i pana Piotra Dudę. No oczywiście nie wszyscy, ale część, nie? Że generalnie oni tam dość mocno tam ludzie z Solidarności dymili. Wiecie, ja nie jestem osobą typu zawsze za mundurem, czy tam murem za polskim mundurem, czy coś takiego, nie? Ja nie jestem atorem, który uważa, że prawo należy zawsze przestrzegać, zawsze szanować. Ja jestem anarchistą, a nie konserwatystą, nie? Ja uważam, że są sytuacje, kiedy można nawet siłowo obalić władzę. Są sytuacje, kiedy potrzebne jest obywatelskie nieposłuszeństwo i taki bunt, nawet rozruba na ulicach, ale uważam, że w obecnym czasie no jednak nie wyczerpaliśmy wszystkich pokojowych środków, by po prostu negocjować, by się dogadać z rządem, nie? No powinniśmy w miarę możliwości, jeżeli się da, no to jednak lepiej jest generalnie działać legalnie i unikać siłowych rozwiązań, bo to wtedy później ludzie, którzy mogliby coś zrobić w kraju, czy działać na rzecz jakiejś słusznej sprawy, no to idą do więzienia, mają z tego tytułu problemy, nie?
I dlatego ja uważam, że lepiej mimo wszystko, może jesteśmy źli na władzę, lepiej próbować wymuszać na niej rzeczy legalnymi metodami, a działania nielegalne, jakieś wywrotowe, to jednak powinna być ostateczność, nie? To powinna być ostateczna ostateczność. Policja też się na tych demonstracjach źle zachowywała i moim zdaniem używała nadmiernej przemocy, czy tam na przykład ten policjant, co tam rzucał kostką brukową. No były takie zachowania policji, które no były według mnie karygodne i ci funkcjonariusze też powinni wylecieć z roboty. Ja generalnie jestem w tych protestach po stronie rolników, nie? Ja generalnie nie popieram Zielonego Ładu, nie jestem fanem ekologii. Też uważam, że na przykład to zboże z Ukrainy, no to ono też nie powinno przechodzić do Unii. Tym bardziej, że w Unii Europejskiej nie ma po prostu norm takich jakościowych jak w Europie, nie? To nie wiemy, czym to zboże było nawożone i tak dalej. Uważam, że owoce, warzywa i inne jedzenie powinno po prostu by spełniać normy, nie? Tam się wypowiadał też pan Kołodziejczak, że chce renegocjować Zielony Ład i to są dobre zapowiedzi. Mam nadzieję, że rolnikom uda się wywalczyć to, co chcą. Kolejny news, no to jest sprawa tego, że pani Barbara Nowak zostanie kandydatką Prawa i Sprawiedliwości w wyborach samorządowych, chce wystartować do Sejmiku Małopolskiego. Ja to skomentuję tak o, że razem z panem Przemysławem Czarnkiem rozwaliła system edukacji, teraz będzie rozwalać w sejmikach samorządowych, nie? Będzie psuć ludziom życie. No niestety, no tak niestety będzie. Oczywiście, jeżeli ją wybierzecie, jeżeli nie wybierzecie, no to zostanie wybrany ktoś być może rozsądniejszy, mam nadzieję. Ja generalnie nie popieram działań tej pani. Uważam, że to była tragedia, że ona była tym kuratorem oświaty, nie? I że tam naciskała na przykład na szkoły, żeby robiły religię w środku zajęć na przykład, nie? No niestety, no. Kolejny news, no to sprawa przeniesienia aborcji na 11 kwietnia. Pan Hołownia jak zdecydował, niejako marszałek Sejmu, były przeciwko temu protesty, tam lewica się bardzo mocno na to oburzyła, tam nawet pani Żukowska tam powiedziała do pana Hołowni, wypierdalaj, nie, ze spokojem.
No wiecie, ja uważam, że powinna być ta liberalizacja aborcji, nie? No bo to zaostrzenie prawa, które było zapisu, ono za daleko poszło i ono doprowadziło do tego, że lekarze na przykład boją się ratować życie kobiety, no gdy jest jakaś ciąża zagrożona i tak dalej. No to tutaj no jednak tutaj jakaś liberalizacja jest potrzebna i musi być jakaś możliwość właśnie, żeby lekarze się nie mogli tłumaczyć, że oni nie zrobią aborcji, bo na przykład nie pozwala religia, czy że na przykład się boją, że zostaną zamknięci za coś i pociągnięci do odpowiedzialności. Musi być jakiś po prostu, musi być jakaś liberalizacja tego i dobrze, że to jest. Jednak co do przeniesienia, ja uważam generalnie, że czy nie poczekać z tym do wyborów prezydenckich, nie? Aż ktoś inny zostanie prezydentem. Wiecie, no przy panu prezydencie Dudzie, no to ciężko jest zdecydować, no bo pan Andrzej Duda, no on jest konserwatystą, on nawet chce zawetować tabletkę dzień po, nie? A tutaj już ta liberalizacja prawa aborcyjnego idzie o wiele dalej, nie? No bo tabletka dzień po, no to ona zapobiega po prostu zapłodnieniu, nie? A ten, no aborcja, no to już jest usunięcie, nie? To jest już usunięcie tam zarodka czy tam płodu, nie? To nie wiadomo, jak tutaj zareaguje pan prezydent. Oczywiście, no nie mamy gwarancji, że prezydentem zostanie ktoś na przykład z lewicy, nie? Czy z PO. No, zobaczymy, jak tutaj to będzie wyglądać. Kolejny news dotyczy kary nałożonej na TVN, która tam wynosi 550 tysięcy złotych. Za reportaż Bielmo Franciszkańska, ten o papieżu i o tuszowaniu przez niego pedofilii. Ja generalnie nie popieram tej kary, uważam, że nie powinno tej kary być. Ja w ogóle nie popieram istnienia takiego tworu jak Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji. Ja uważam, że to powinno być wywalone dawno temu, nie? Jak się skończyła komuna zaraz. Bo to jest po prostu instytucja cenzorska, która ma regulować, co nam wolno oglądać, a co nie. No to jest po prostu rzecz nienormalna, nie? Uważam, że twórcy reportaży, artyści, właściciele telewizji i tak dalej powinni móc publikować co chcą, nie? Niezależnie od treści, poza jakimiś tam sytuacjami, jak ktoś o pedofilii się chcą publikować, nie? No bo to jest coś już zupełnie innego, nie? No niestety, no.
No, ale oczywiście też TVN tam zapowiedział, że będzie się od tego odwoływać, że będą bronić swoich dziennikarzy. I tutaj mają rację, mam nadzieję, że uda im się wybronić. Ja popieram ten reportaż TVN-u, uważam, że on był dobry i że dobrze, że TVN go opublikował, nie? Ja tak uważam i tyle, nie? Kolejny news, no to jest legalizacja marihuany w Niemczech. No i też tam będzie jakaś dekryminalizacja, będzie można kupić miesięcznie do 11 gramów suszu. Ja ogólnie uważam, że powinna być całkowita legalizacja marihuany, nawet obrotu też narkotykami, wszystkimi, nie? Ludzie powinni móc sobie to ćpać, jak ktoś się zaćpa, umrze, to jego sprawa. Co to kogo obchodzi, nie powinniśmy się tym absolutnie przejmować. No, powinna być po prostu wolność, nie? Uważam, że narkotyki powinny zostać zalegalizowane i tyle, nie? No, jakie są szanse na zmianę w Polsce, nie? Bo też się o tym dyskutuje. No ja uważam, że powinno być to zalegalizowane, nie? No tam na przykład pan Hołownia się wypowiadał, że on by tam zdepenalizował na własny użytek, nie? No ja bym w ogóle zalegalizował obrót i w ogóle zalegalizował wszystkie narkotyki. Co kto je, co kto pije, co kto pali, to jest jego prywatna sprawa. Kolejny news, no to jest sprawa zarzutów pewnego byłego oficera, który tam mówił o kontaktach z UFO, nie? No on tam twierdzi, że są kontakty z UFO, że są jakieś tam technologie. No jestem ciekawy, jak to jest. No tam Pentagon ucina spekulacje, mówi, że to też tam tak, no na przykład tam się nawiązuje tam do tego Roswell, nie? Ja jestem w stanie uwierzyć, że Ameryka ma kontakt z UFO. I nie tylko Ameryka, nie wszystkie takie mocarstwa typu Rosja, jak Chiny, one na pewno mają kontakt z kosmitami. No i wiecie, ludzie na przykład mówią, że Ziemia jest płaska, nie? Są tacy debile, co tak uważają, generalnie wierzą w płaskość Ziemi. Oczywiście to jest bzdura, nie? Płaskoziemcy to są debile, kretyni, idioci, nie?
Ja uważam, że przeciwnie, no. NASA ma tak wypasiony sprzęt do badania tego kosmosu. Te inne agencje, te chińskie, hinduskie, rosyjskie też, te teleskopy jakieś tam kosmiczne, niekosmiczne. Mi się wydaje, że oni więcej wiedzą, niż nam mówią, wiecie? I ja uważam, że ja bym bardziej szedł w tą stronę, że oni więcej wiedzą, że oni na przykład gdzieś tam latają w ten kosmos, że co najmniej było kilka lądowań na Księżycu, tylko że większość była tajna, niż właśnie jakieś tam płaskoziemstwo i inne tego typu kretynizmy, które po prostu zostały obalone przez naukę na przełomie XX wieku, nie? No, definitywnie. Ja bym bardziej w to wierzył, nie? Kolejny news, no to jest, że Izba Reprezentantów szykuje się do zakazania TikToka. No, bo chodzi o tak kwestie tam bezpieczeństwa, kwestie związane z młodzieżą. Moim zdaniem to jest absurdalny zakaz. W ogóle uważam, że nie powinno być czegoś takiego, bo to jest cenzura, nie? Każda cenzura, każde ograniczanie po prostu wolności to jest hitleryzm, totalitaryzm. I to jest coś, czego nie powinno być, nie? To jest właśnie taki głupi zakaz, no, któremu powinno się społeczeństwo przeciwstawiać. No, jeżeli wprowadzą ten zakaz tego TikToka, no to ja poprę każdego, kto ten zakaz złamie, nie? Bo to po prostu władza nie powinna mieć prawa regulować tego, co ludzie oglądają, co ludzie patrzą, to jest ich prywatna sprawa. Władza w ogóle nie powinna decydować o żadnym aspekcie po prostu życia jednostki. Dobro jednostki jest ważniejsze od dobra wspólnoty. Wszelka wspólnota, wszelkie formy altruizmu to jest po prostu przejaw hitleryzmu i stalinizmu w społeczeństwie. Nie? Ja tak uważam i tak właśnie myślę. Uważam, że to jest zła decyzja, jeżeli zostanie podjęta. Mam nadzieję, że to nie wejdzie w życie. Uważam, że ludzie powinni móc wyglądać w internecie i wszędzie, co chcą. No, tak uważam, nie? To wszystko, co miałem do powiedzenia w dzisiejszym przeglądzie newsów. No i co, trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia, pa pa.